No. Dobra. W momencie jak arcymistrz podejdzie, tak? Nie, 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 dwa na raz nie. Jeden ruch wykonujemy.
Dyscyplinę, wytrwałość, cierpliwość, zaangażowanie, no i determinację i odwagę, bo przecież trzeba stawić czoła różnym poważnym przeciwnikom. I proszę, taki jest, prawda, śmieszny rysunek, gdzie ktoś, kto po prostu jakoś nie wierzy w siebie, poprzez właśnie tutaj tą grę w szachy może takim lwem, prawda, się okazać. Dziecko rozwija swoje talenty. Poprzez grę w szachy staje się wszechstronne, kreatywne, innowacyjne, czyli wyszukuje. No, żeby być dobrym szachistą, trzeba także się doszkalać, szukać, znajdować nowe rozwiązania. Jak już powiedziałem wcześniej, gry w szachy to też zdolność szybkiego uczenia się. Dzieci, które grają w szachy, z mojego doświadczenia jako nauczyciel, szybciej kojarzą, szybciej łączą fakty i są takimi w naukach ścisłych lepszymi uczniami. Umiejętność panowania nad emocjami, bardzo ważna cecha w życiu. Gra w szachy to jest gra, która sprzyja integracji, czyli jest grą bez barier wiekowych, społecznych, zdrowotnych, czyli Wśród nas mogą grać również niepełnosprawni. Dzieci grają z dorosłymi. Często się zdarza tutaj, że dziadek z wnuczkiem rozgrywają arcy taką ciekawą partię. Także wszystkie te społeczne aspekty, takie jak komunikacja interpersonalna, zdrowe współpracownictwo, jest w szachach tutaj wyrabiane i przekazywane dalej jako już taka norma społeczna. Mam nadzieję właśnie, że tych młodych ludzi, którzy grają w szachy, którzy są tutaj, chcą się rozwijać jeszcze, tych wszystkich, którzy będą chcieli w przyszłości grać w szachy, wyrosną właśnie młodzi Einsteini albo i na pewno tacy ludzie, którzy będą zmieniali naszą przyszłość. Chciałbym też, żeby szachy w najbliższej przyszłości znalazły się w programie szkolnym jako przedmiot. Także będziemy tutaj czynić starania, że podobnie jak niektóre już kraje, które zintegrowały swój szachowy program z programami nauczania. I mam nadzieję, że tutaj wszyscy obecni będą wspierać nasze wysiłki i starania o to, by szachy znalazły się w szkole jako przedmiot nauczania i ku dobru dzieci i nas wszystkich. Dziękuję bardzo.